Siemanko, z tej strony Dawid. Witam Was po dwutygodniowej przerwie spowodowanej moim urlopem. Byłem troszeczkę odpocząć na Bałkanach, no ale wracam już do Was z nowym materiałem. A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat pięciu najważniejszych zasad finansowych. Powiem Wam, jakie według mnie są to zasady i dlaczego, jeżeli je zastosujecie, to nigdy nie będziecie mieli problemu z kasą. Rzućcie jeszcze łapkę w górę i subskrypcję dla YouTube'owego algorytmu. Niech przypomni sobie o tym kanale. No i teraz już bez przedłużania zaczynamy. A dzisiejszą listę otwiera zasada numer jeden, czyli prowadzenie budżetu domowego oraz kontrolowanie wydatków. No i dlaczego jest to ważna zasada, według mnie nawet najważniejsza? Przede wszystkim dlatego, że jesteśmy w stanie sobie mniej więcej zaplanować nasze finanse. To trochę tak jak z liczeniem kalorii i z ogólnie trzymaniem wagi. Najpierw musimy sobie te produkty gdzieś tam kupić, później musimy przygotować posiłek, no i jednocześnie musimy kontrolować, że nie spożywamy zbyt dużo kalorii. I dokładnie tak samo jest z pieniędzmi. Najpierw musimy kasę zarobić, no a później, gdy już ją zarobimy, no to musimy w odpowiedni sposób ją podzielić, tak aby nam na wszystko starczyło. No i jeszcze, żeby gdzieś tam udało się trochę tych pieniędzy odłożyć na przyszłość i zainwestować, no bo to jest najlepszy scenariusz. Natomiast bez prowadzenia takiego budżetu, no jest to bardzo ciężko osiągnąć, no bo zazwyczaj z wydawaniem pieniędzy trudno nie jest. Ogólnie zarabia się pieniądze trudno, ale wydaje się bardzo łatwo. Często te pieniądze uciekają na rzeczy, o których nawet nie wiemy pojęcia. Tutaj kawka, tam jakieś ciasto, tu jakiś obiad na mieście, tutaj jakiś zbędny zakup, tutaj dodatkowy ciuch, którego nigdy nie założymy i tak dalej. Dlatego prowadząc taki domowy budżet, jesteśmy w stanie bez problemu takie zbędne wydatki wyłapać, no i jednocześnie po prostu więcej oszczędzić. Wiem, pracowałem jako doradca finansowy trzy lata i doskonale wiem, jakie problemy w budżecie domowym moi klienci mieli. Dlatego też cały czas wspominam o tym budżecie domowym, dlatego że wiem, że jest to pierwszy, najważniejszy krok, żeby później móc zaplanować sobie kolejne kroki, kolejne działania finansowe. No a jeżeli mówimy już o budżecie, no to serdecznie zachęcam Was do dołączenia do newslettera bloga Wszystko o Finansach, no bo właśnie za zapis do newslettera otrzymacie plik Excelowy, dzięki któremu bez problemu będziecie w stanie kontrolować swoje wydatki, no i prowadzić budżet domowy. Ten plik jest bardzo rozbudowany, wszystko za Was policzy. Link zostawiam w opisie tego filmu. No a teraz płynnie przejdźmy do zasady numer dwa, czyli unikania kredytów konsumpcyjnych, konsumenckich. Chodzi mi tutaj o wszystkie pożyczki, jakieś chwilówki, jakieś raty oprocentowane, które nie mają nic wspólnego z inwestycjami na przykład w firmę lub w zakup nieruchomości, działki, mieszkania i tak dalej.
Takie kredyty po pierwsze są bardzo drogie, bo oprocentowanie zazwyczaj wynosi powyżej dziesięciu procent rocznie. No a umówmy się, że dziesięć procent jeżeli chodzi o inwestycje to jest już świetny wynik, no a co dopiero jeżeli mówimy tutaj o długu, który z roku na rok po prostu trzeba spłacać. No i zazwyczaj taki zakup nie jest związany właśnie z czymś, co jest nam potrzebne, tylko z jakąś głupią zachcianką, na przykład drogi telefon, na który nas nie stać, czy jakiś drogi samochód, czy jakieś rzeczy po prostu, które najczęściej nie potrzebujemy, no bo teraz większość banków oferuje mniejsze kwoty pożyczki do kilkunastu tysięcy złotych, tak naprawdę bez żadnych dodatkowych weryfikacji, na kilka kliknięć w aplikacji. No i znowu pracując jako doradca finansowy spotkałem się nieraz z sytuacją, gdzie klienci po prostu popadali w takie pętle finansowe, bo brali kredyty konsumenckie, mówiąc wprost, na głupoty. No a później, żeby z czegoś takiego wyjść, no to trzeba przede wszystkim dużo pracować, zarabiać pieniądze i mądrze też to wszystko poukładać, bo często jest tak, że ta pętla się coraz bardziej zaciśnia i trzeba się ratować jedną pożyczką, żeby spłacić drugą, co prowadzi oczywiście donikąd. Natomiast jeżeli już ktoś jest w sytuacji, gdzie ma taką pętlę finansową związaną z kredytami, no to w pierwszej kolejności powinien pomyśleć o połączeniu takich kredytów w jeden większy dług i spokojnej spłacie. Ogólnie jeżeli chcecie więcej materiałów na temat kredytów, finansów i jak wychodzić z długów, no to zostawcie znać w komentarzu, chętnie się z Wami podzielę moimi case'ami, które przerabiałem oraz sposobami, które Wam pewnie pomogą z takiej sytuacji wyjść. Natomiast podsumowując, jeżeli będziecie unikać zbędnych kredytów, no to zapewniam Was, że Wasza sytuacja finansowa będzie zdecydowanie stabilniejsza, no bo dużo łatwiej żyje się z myślą, że nie mamy długów, wtedy możemy więcej ryzykować, jeżeli na przykład chcemy otworzyć biznes, no i nie musimy aż tyle pracować, no bo te kredyty nas aż tak nie cisną. Zupełnie inną sytuacją jest oczywiście kredyt hipoteczny na zakup mieszkania czy wybudowanie domu, no bo niestety w Polsce obecnie mało kogo stać, żeby takie mieszkanie czy dom sobie kupić za gotówkę. No i jest to też zupełnie inny rodzaj kredytu. Mówię tutaj tylko i wyłącznie o kredytach konsumpcyjnych. Idąc dalej, kolejny bardzo ważny punkt to posiadanie poduszki finansowej. W mojej opinii na minimum sześć miesięcy. Taka poduszka finansowa ma służyć nam w momencie, w którym na przykład stracimy pracę i nie będziemy w stanie zarabiać przez najbliższe sześć miesięcy, to ta poduszka powinna pokryć nam właśnie sześciomiesięczne koszty stałe. No i tutaj każdy powinien to sobie dostosować do własnej sytuacji finansowej. Jeżeli mówimy o, powiedzmy, nie wiem, singlu, który jeszcze nie ma zobowiązań, nie ma dzieci i tak dalej, no to nawet trzymiesięczna poduszka finansowa będzie w porządku. No, ale dla rodziny z dwójką dzieci, którzy już mają kredyt hipoteczny, uważam, że nawet taka poduszka finansowa powinna wynosić do dwunastu miesięcy, do dwunastu miesięcy naszych kosztów stałych, żeby spokojnie w sytuacji ciężkiej finansowej, gdzie na przykład tracimy pracę, gdzie planujemy jakieś zmiany w życiu, żeby bez żadnych zmartwień, właśnie bez zbędnych pożyczek, kredytów, móc sobie na spokojnie z tym wszystkim poradzić. Oczywiście taka poduszka finansowa nie powinna leżeć w skarpecie, w skarbonce czy gdzieś, tylko warto w takiej sytuacji wykorzystać jakieś bezpieczne instrumenty finansowe, na przykład obligacje skarbowe, gdzie część właśnie tej poduszki sobie lokujemy w środkach, które są dostępne dla nas mniej więcej w ciągu pięciu do siedmiu dni roboczych. No ale warto też mieć taki fundusz awaryjny kilku tysięcy złotych dostępny od razu, trzymany na jakimś osobnym koncie, czy nawet w gotówce, w razie takiej nagłej sytuacji, jak nie wiem, zepsuta pralka, uszkodzony telewizor, wypadek samochodowy i trzeba coś szybko naprawić, laweta i tak dalej. Więc warto mieć część tej poduszki po prostu dostępnej od ręki w gotówce. Kolejny punkt to mądre inwestowanie oparte o plan dopasowany do naszych potrzeb, celów oraz skłonności do ryzyka. Powtarzam o tym za każdym razem. Jeżeli mówimy tutaj o inwestowaniu, to pierwszym krokiem do inwestowania jest plan. Musimy wiedzieć, w co chcemy inwestować i dlaczego akurat w to oraz jak będziemy reagować na potencjalne wzrosty oraz potencjalne spadki wartości naszych inwestycji. Dlatego plan jest pierwszą, najważniejszą rzeczą przy inwestowaniu. A mądre inwestowanie polega na tym, że nie ładujemy sto procent naszej kasy na przykład w kryptowaluty czy jakieś agresywne akcje, tylko balansujemy nasz portfel tak, żeby znajdowała się w nim część bezpieczna, na przykład właśnie obligacje skarbowe, jakieś E T F-y na obligacje zagraniczne Stanów Zjednoczonych, surowce, złoto, akcje, E T F-y, E T F-y na przykład na S and P pięćset, na Nasdaq czy na rynki wschodzące, rozwinięte. Każdy ten portfel powinien dopasować do własnej obecnej sytuacji w życiu oraz do skłonności do ryzyka. Ale inwestowanie według mnie jest bardzo istotnym elementem, bo to jest moment, to jest w zasadzie miejsce, w którym nasze ciężko zarobione pieniądze po pierwsze utrzymują wartość w czasie, a po drugie po prostu na nas pracują. To jest tak zwane zarabianie podczas snu. To są właśnie mądre inwestycje, które czy się stoi, czy się leży, czy się śpi, po prostu na nas pracują. Dlatego mądre inwestowanie jest tak istotnym elementem. Umieściłem je dopiero na czwartym miejscu, dlatego że uważam, że trzy pierwsze punkty są idealną podwaliną właśnie pod mądre inwestowanie, czyli unikamy długów, a jak już je mamy, to jak najszybciej się ich pozbywamy. Prowadzimy budżet, żeby wiedzieć, na co idzie kasa i gdzie można więcej pieniędzy po prostu zaoszczędzić, żeby wrzucić w inwestycje. No i też poduszka finansowa jest pierwszym krokiem przed rozpoczęciem inwestycji, no bo najpierw najważniejsze jest nasze bezpieczeństwo finansowe, a dopiero później te nadwyżki, jak już mamy wszystko zapewnione, pospłacane, lokujemy w inwestowanie. No i zasada piąta, przestrzeganie zasady najpierw zapłać sobie. Chodzi przede wszystkim o to, że jak otrzymujemy już jakieś wynagrodzenie, jeśli chodzi o osoby pracujące na etacie, no to zwykle jest to raz w miesiącu. Jeżeli chodzi o przedsiębiorców, no to bywa z tym różnie, czasem tych przelewów jest więcej, czasem jest mniej w ciągu miesiąca. Natomiast zasada jest do wszystkich taka sama, najpierw zapłać sobie. Czyli jeżeli prowadzimy nasz budżet, no to pieniądze, które mają iść na inwestycje czy oszczędności, przelewamy w pierwszej kolejności na te kategorie. Dlatego, że Dzięki tej zasadzie jesteście pewni, że te pieniądze po prostu oszczędzicie. Jeżeli zostawicie sobie te oszczędności, inwestycje na koniec, no to z dużym prawdopodobieństwem jednak znajdą się wydatki, czy jakieś zbędne, czy, czy niezbędne, na które te pieniądze pójdą i zamiast zainwestować czy oszczędzić, po prostu je przewalimy, mówiąc kolokwialnie. Natomiast stosując zasadę najpierw zapłać sobie, w takiej sytuacji dostajemy przelew, od razu część przelewamy na inwestycje, czy na jakieś konto oszczędnościowe, czy dokupujemy obligacje i dysponujemy resztą pieniędzy, która nam zostaje. Ale żeby o tym wszystkim wiedzieć, znowu wracamy do punktu pierwszego, czyli do prowadzenia budżetu domowego. No i w tym odcinku tak naprawdę to wszystko. Dajcie znać w komentarzu, czy stosujecie te zasady, a jeżeli nie, no to czy zamierzacie je wdrożyć u siebie. Ja tak jak mówię z doświadczenia i z własnego przykładu wiem, że po wdrożeniu tych pięciu zasad finansowych wasza sytuacja się zdecydowanie poprawi, będziecie kontrolować swoje pieniądze, no i w stu procentach odpowiadać za to, na co one idą, bez żadnych zbędnych, nieprzewidzianych, czy po prostu wydatków, które gdzieś tam się rozeszły, a my nawet nie wiemy na co. Przypominam jeszcze o łapce w górę, subskrypcji dla nowych widzów. Link do zapisu do newslettera znajdziecie w opisie tego filmu. Dzięki za oglądanie, miłego weekendu i na razie.